Cześć, witajcie. Moi drodzy, dzisiaj na moim stoliku Stihl MS 362. Pilarka, z tego co klient zarysował mi mniej więcej historię tej pilarki, została kupiona na znanym portalu ogłoszeniowym jako używana. Po takim szybkim przeglądzie wizualnym klient pozaglądał tu i ówdzie, <clears throat> wszystko było w porządku, w jego odczuciu kupił. Pilarką nacieszył się chwilkę, pociął, ale jakieś tam niedomagania w tej pilarce zaczęły wychodzić. Niby tam kompresja troszkę niższa po jakimś czasie, słabsza, podejrzenie zatarcia cylindra z tłokiem. Klient nawet już kupił części. Cylinder oryginalny, tłoczek oryginalny, uszczelki, uszczelniacze. Wszystko elegancko. Brakuje tylko łożysk, ale to najmniejszy problem. No i teraz właśnie, dzisiejszy materiał, myślę, że oprócz tego, że tą pilarkę przeglądnę, czy nawet już zaczniemy ją rozbierać, to chciałbym jeszcze raz, myślę, że warto powtórzyć, na co warto zwrócić uwagę przy takich pilarkach. Jeszcze raz wam to chcę pokazać, aby jeśli kupujecie pilarkę używaną, naprawdę dobrze się jej przyglądnąć. Zwrócić uwagę na różne szczegóły. Czasami są szczegóły, po których widać, że pilarka coś przeszła, ma jakąś bogatą historię, natomiast sprzedający próbuje tuszować pewne rzeczy. Nie wszyscy, niektórzy sprzedają tak jak jest, piszą wszystko tak jak jest, nie kombinują. Natomiast 362 model, model profesjonalny, 2016 rok jeszcze dodam. No to nie jest stara pilarka. 8 lat. Coż tu się wydarzyło? Rzućcie okiem. Pilarka jest w całkiem dobrym stanie wizualnym. Już ma nowszą tą osłonę z tymi śrubkami nie gubiącymi się. Piękny sprzęcik. Na co warto zwrócić uwagę w momencie zakupu pilarki używanej? Na pewno dobrze jest sprawdzić sobie kompresję, dobrze jest sobie wykręcić świecę, poświecić latarką do cylindra, w ten sposób sprawdzić stronę wydechową, tą gładź cylindra, zabarwienie świecy. No, tutaj jest wszystko czyściutkie, więc nic nie zobaczymy. Każdy jakiś biały nalot, szara elektroda masowa może być sygnałem, że mamy jakąś nieszczelność, że silnik mógł być przegrzany. Odkręcamy tłumik. Możemy sprawdzić, jak wygląda w środku. Jeśli jest taki demontowalny z dwóch części, to jak w tym przypadku. Tutaj Wnętrze tego tłumika jest szare, wypalone, nie ma nagaru, była wysoka temperatura. To jest też jakiś sygnał, że coś się działo. Może i niedobrego. Jeśli w środku jest czarny tłumik, taki osmolony, bogata mieszanka, no to jest mniejsze ryzyko jakiegoś uszkodzenia czy przegrzania silnika. Jeśli tłumik mamy zdemontowany, możemy rzucić okiem do środka, jak to wygląda. Tak? Oglądamy sobie cylinder. Boki tego cylindra. Czy mamy jakieś symbole? Tutaj jest Stihl, pisze. Cylinder oryginalny. Warto sprawdzić bęben sprzęgła. Czy nie jest wytarty, zniekształcony, przebarwiony, czyli znaczyłoby to o przegrzewaniu od tej strony. Takie przegrzanie silniejsze sprzęgła może prowadzić do uszkodzenia uszczelniacza. <clears throat> Dobrze jest sprawdzić luz na wale, czyli jak sobie ściągniemy tutaj zębatkę pływającą, bęben sprzęgła, możemy za wał wziąć i po prostu tutaj tym wałem poruszać. O, tu było smarowane wszystko bardzo ładnie. Sprawdzamy dokręcanie śrub, czy nie trzeba ich dokręcić, czy no raczej nie powinny być luźne same z siebie, jakoś tam specjalnie się te pilarki nie rozkręcają. Co jeszcze? Na wpływ kompresji może mieć odprężnik. Jeśli będzie nieszczelny, może nam zaniżać kompresję. No właśnie, sprawdzamy sobie kompresję, sprawdzamy sobie ewentualnie stan cylindra tłoka wewnątrz przez okno wydechowe, ewentualnie jeśli mamy kamerkę, czy możemy gdzieś sobie ją pożyczyć, to w ten sposób też robimy taką inspekcję i możemy czegoś się dowiedzieć. Ja sobie przejdę dalej z tym przeglądem, czyli właśnie kompresja i szczelność. Tutaj zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zanim przejdę do sprawdzenia szczelności, to chciałem jeszcze zwrócić uwagę na inną śrubkę tutaj, czyli było to rozkręcane. Być może jest to jakiś składak, po prostu ktoś poskładał pilarkę na troszkę lepszych częściach używanych i sprzedał. Sprawdzam sobie teraz szczelność tego silnika na podciśnieniu. Już od dłuższej chwili stoi i wskazówka generalnie nie widać, żeby było jakieś lewe powietrze. Szczelność szczelnością, ale tu jeszcze ciekawe rzeczy wychodzą. Zdemontowałem sobie sprzęgło, które było dosyć lekko przykręcone, nie trzeba było specjalnie dużej siły użyć, żeby to sprzęgło odkręcić, a tak nie powinno być. Kolejna rzecz, śruby, którymi skręcamy połówki naszej skrzyni korbowej. No i teraz popatrzcie.
Mogę sobie ją dokręcić. Następna. Mogę sobie ją dokręcić. I też lekko idzie. No i co myślicie? Była rozbierana ta pilarka. Zobaczymy, jak tutaj pod ostrogą. By się nie okazało, że mamy jakieś połówki walnięte. Już kombinowane. Kolejna sprawa. Śruby mocujące obudowę koła magnesowego, czyli nasz szarpak. Popatrzcie. Tutaj mamy inny gwint. Tu mamy inny gwint. Tutaj mamy gwincik, który wkręcamy sobie w takie te metalowe elementy, a tutaj w te, które plastikowe. Szeroki gwint. Przegwintowane na siłę, podkręcane. Odkręcić tego nie można. Zniszczone gwinty oryginalne, seryjne w takiej obudowie. Ktoś z tego robił po prostu składaka. Koło magnesowe nawet jako tako zeszło nam w miarę. Bez większych problemów. Nawet dobrze się trzymało. To chociaż tyle. No zaraz ten cylinder ściągniemy, zobaczymy, co tam wewnątrz siedzi. Pilarka prawie rozkręcona. No ale tak, zobaczymy, jak ten cylinder. No, właśnie. Nagaru nie ma, jest czyściutki, wymyty. Ale tutaj mamy próg na tym cylindrze. Nie wiem, czy to będzie widać tak w oddali tam. Tam na końcu. Taki prożek. Tu jest taka rysa ciekawa. Tak. W tym miejscu zaczęło go łapać. Jest mocno przetarty. Po tłoczku też widać zużycie. Tłoczek nam już pracował. Troszeczkę tak nam ukosował, bo widać przetarcie dolną częścią. Spolerowanie tych rowków charakterystycznych. <laughs> Kolejną ciekawą sprawą są pierścienie. Mają bardzo duży luz. Nie wiem, czy te pierścienie nie są z innej pilarki, znaczy z innego modelu, czy też po prostu dobierane jakoś w inny sposób. Coś tu jest ciekawego w tej pilarce. No, przebieg tej pilarki musi być spory. Popatrzcie tutaj na zużycie jakby tej krawędzi, wytarcie. To jest Część plastikowa, a w aluminium mamy wyżery naprawdę spore. Jak na 2016 rok troszkę nadto jest to wyeksploatowane. Chociaż to są profesjonalne pilarki do użycia profesjonalnego i no nie zdziwiłbym się, gdyby tak to było wykorzystywane. Ściągnę sobie tą ostrogę, żeby dostać się do tej szpilki tutaj jeszcze. Rozpołowię ten karter i zobaczymy, co jeszcze tu ciekawego znajdę. Od czego tu zacząć, moi drodzy? Bo sprawa wygląda co najmniej bardzo dziwnie. Po kolei. Wał jest bez luzu. Łożyska są nowe. Łożyska były wymienione. Uszczelniacze zostały wymienione. One nie są wypracowane, są w bardzo dobrym stanie, ale już drugi raz ich nie użyjemy. Ta połówka jest w dużo lepszym stanie od tamtej. Mam wrażenie, że jest to złożone z dwóch połówek, nie z tej pilarki. Ale po numerze seryjnym sobie mniej więcej dojdę, z ciekawości co to jest. Więc przy montażu będziemy coś więcej wiedzieć o tej pilarce. Ten pierścień amortyzatora nowy. Nie wierzę w to, żeby przy takim zużyciu tego elementu ten amortyzator się wam nie zużył, nie skruszał, nie spęczniał, nie wytarł się. I teraz tak, myślę, że ci bardziej spostrzegawczy zauważyli już pewną rzecz. Co to jest? Dziura! Jak ona powstała? Przez wkręcanie za długich śrub mocujących pompkę oleju do smarowania prowadnicy. No. Coż tym fantem zrobić? Wymienić całą połówkę? Taka połówka będzie kosztowała około 500, może 600 zł. Kupujemy używane pilarki. No to już nie pierwszy taki przypadek. Uszczelka. Mam wrażenie, że też jest świeża, założona, bardzo ładnie nam się odkleiła. Czyli pilarka była rozpoławiana. Ten cylinder, tak jak powiedziałem, w pobliżu świecy zapłonowej jest mocna rysa. Może mieć to wpływ na kompresję. No i to pracować poprawnie nie będzie. Pozostaje nam tłoczek. Ja zdemontuję pierścienie i do kolejnego materiału tu sobie zrobię jeszcze coś innego.
Przy montażu porównamy sobie grubości tych pierścieni i ich zużycie. Wrzucę je do cylindra, zobaczymy, jak wygląda luz tych pierścieni tutaj w zamku pierścienia. Sworzeń tłokowy siedział dość ciasno, to tu jest ok. Sam tłoczek wygląda dość dobrze. Tłoczek oryginalny. No i z tej strony jest bardzo mocno spolerowany. Ten amortyzator też jest nowy. I mam wrażenie, że pompka, napęd pompki też jest nowy. Chociaż mogę się mylić, ale no mam wrażenie, że jest to pilarka, którą ktoś próbował ratować, odbudowywać, coś nie pykło. I no generalnie to nie wiem, ta osłona też mam wrażenie, że jest nowa. To jest wszystko za ładne. Popatrzcie, to jest nowa, nowa, nowa osłona. Teraz jeszcze jedna ważna rzecz. Części nowe, które kupił klient. A przede wszystkim to nie uszczelniacze, nie łożyska. Są to najbardziej istotne. Natomiast cylinder. Cylinder. Jeśli chodzi o łącznik, to jest ok. Ale ten cylinder różni się kształtem. Widzicie? Jest troszeczkę inny. Śruby się nam zgadzają. Sprawdziłem suwmiarką średnicę, więc jest ok, jest w porządku. 47 mm. No ale kształtem troszeczkę się to różni. Pytanie dlaczego? Sprawdzę sobie to u kolegi w Stihlu. Ten cylinder oczywiście myślę, że będzie pasował. Założymy go, nowy tłok i uszczelniacze łożyska nowe. Tamte pomimo tego, że są nowe, bo na pewno nie byłyby w takiej kondycji. Nowa uszczelka będzie pod cylinder, chociaż ta też całkiem dobrze wygląda. Ta uszczelka też będzie nowa. Cóż, został nam gaźnik. Chodźcie tutaj. Taką demolkę zrobiłem, że już w sumie to niewiele co zostało. Gaźnik Walbro, bardzo fajnie. Co możemy sprawdzić? Luz przepustnicy głównej. Czyżby był wyczuwalny? A jak? Jest.
Już nam chodzi oś przepustnicy głównej w korpusie gaźnika. Gaźnik posiada tłoczek przyspiesznika. Zanim porozbieram ten gaźnik, to sprawdzimy sobie szczelność. 0,6 bara i zobaczymy. No teraz daję na 0,8, nie 0,6. Można go zostawić na jakiś czas, zobaczymy, co to się będzie działo za jakieś 5-10 minut. Gaźnik szczelny, także jest ok. Możemy go rozkręcić sobie, zobaczymy, co wewnątrz. Ale skręcony porządnie. Tu ok. O! O! Jakie fajne rzeczy. <laughs> I to miało pracować. Membrana założona odwrotnie. Dźwigienka zaworka jest stara. Gaźnik już był nieraz rozkręcany i czyszczony, bo widać po śrubkach. Ta membranka już też ponaciągana. No nic. Membrana do wymiany. To jest raz. Łożyska uszczelniaczy, cylinder, tłok. Tamtą dziurkę w połówce skrzyni korbowej trzeba załatać. Wpierw sprawdzić, czy śrubka, która jest użyta do przykręcania pompki, nie jest za długa. I tą pilarką zobaczymy się w momencie, kiedy będę ją montował. Więc myślę, że już niedługo. Także na razie to tyle. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Na razie, hej, cześć.